Hejka wszystkim, z tej strony Zosia, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku osiedlamy Wiwę, ale mam nową nowinkę. Mamy otóż napierśnik, tak, Wiwa ma swój napierśnik. Jedyny napierśnik, który na Wiwę pasuje. Bo wszystkie są za duże.
Półeczkę ze mną dzielisz?
Przepraszam, ale po prostu są mamusia i one lubią gadać.
A czy ty chcesz ze mną tutaj tę górną?
Więc poczekajcie, znajdę go. To jest taki oto napierśnik. On jest bez wytoku, więc ja osiadłam Wiwcie. Sama po prostu. <laughs> Dobra. Dobra. I tak, to jest w ogóle był stary napierśnik Abi. I on wygląda, jest przepiękny, naprawdę. Bo on był za mały po prostu na Abcie i ja go przytrzymałam sobie. No. Sobie wygląda z góry. Oczywiście on jest jeszcze do wyrobienia, bo mówię, on jest dopiero na Wiwę przymierzany, bo ja to był chyba nawet z firmy, jak to się nazywa? Nie pamiętam jakiej firmy. Horse Club. Tak, Horse Club. Kupiłam ten napierśnik. No. Jest mega ładny. Dzisiaj idziemy jeszcze sobie nad plażę, mimo tego, że jest taka nie za fajna pogoda. Taka. Więc nie jest super. No. Ważne, że jest. Nie jest za bardzo zimno. No ja wyjdę na dwór i pokażę wam, jakie mamy widoki. Ej, szczerze, nie jest tak super zimno, a nie jest super jakoś tak fajnie ciepło. Jest idealnie po prostu. Nie w fakcie. No. Tego lizaka ma... Kurde! Więc myślałam, że mi się coś do nogi. Więc no.
Te spodnie, Asia, mistrzostwo świata, tylko trzeba je rzeczywiście, Asieńko, podłożyć, nie?
Zamykam już drzwi. A ja mam iść w krótkich spodenkach, czy?
Nie, misiu. Myślę, że nie.
Ja idę w krótkich, ale nie do bluzy.
Tak?
Dobra, no to...
Jakby jest słońce, to przez 20 minut będę się mogła poopalać, nie będę się rozbierać. Tak sobie ja to myślę, dziewczyny.
Chcesz, Zosieńko, może moje te siwe dresy? To No dobra, no dobra.
Nie, ja idę w krótkich jednak.
Ja idę, a gdzie są te siwe dresy, Zosieńko? Gdzie ty się rozebrałaś?
Ale ja je wczoraj zdjęłam i założyłam te spodenki.
Tak. A gdzie one są, kochanie? Gdzie je zdjęłaś? Bo chciałabym, żebyśmy wszystko chowały.
Te białe co
Tak?
Chyba tu.
Musimy ze spaceru wrócić i wszystko podłożyć.
Nie wiem, gdzie one są, poczekaj.
Dobra? Gdzie one są, kochanie?
Dobra, nie wiem właśnie.
To musisz je odnaleźć.
Bierzesz, Gabi, długie?
Nie, ubieram dłuższe te.
Tak na dworzu lepiej.
Okej. Maja nie ma pojęcia, gdzie one są.
Tu jest mojej Asiuni ulubiona moja
Dobra. Na plaży będzie inny filmik, więc mam nadzieję, że będzie git.
żarcik od Asiuni. Gabuniu.
No to to jest part 1, part 2 będzie zaraz. Pa!
Zosieńko.